Siema świrusy, tutaj Orochi, ze mną jest Tupaja.
Dzień dobry.
I dzisiaj będziemy grali w The Binding of Isaac Repentance. Kontynuujemy przygodę. Standardowo zapis pod nagrywki, obrazek się zmienił od ostatnich wydarzeń, jakie miały miejsce w Isaaczku. Jak dobrze wiecie, pokonaliśmy ostatnio z Ziwach mega, mega szatana. No i co, będziemy lecieć dalej. Tylko coś mi chyba przywiesiło grę. A nie, dobra, jest okej. Chwilowa zwiecha była. <laughs> Ale dobra, wszystko działa. Także co, ja ogólnie tutaj was zostawię z jednym wielkim znakiem zapytania, bo nie wiem, kim będę jeszcze grać. No i co, słyszymy się za chwilę.
Powiem ci, nie jest źle.
Tragedii nie ma.
Mamy full hapsy, trochę damage'u mało. A mam dwie strzykawy, może by trzecia się trafiła. Dobra, to dla ciebie item. A jestem jeszcze mniejszy.
Który ten po prawej?
Tak.
Dobra.
Wheel of Fortune. Wiesz, Flaming Tears.
No właśnie się zastanawiam, czy ja chcę to brać, bo nie wiem, czy to nie wybucha.
Wybucha.
No właśnie.
Ale to na niego to nie będzie takie złe. Dobra, a ja bym wziął to w takim razie. No tak chujowe te itemy były. Tak, jakbyśmy tu najpierw weszli. Aha. Dobra, i tak weźmiemy.
A skąd mogliśmy wiedzieć, nie?
No tak. Dobra, uwaga. Zwrot kosztów dzisiejszych.
No tak.
A, mamy 42 bomby, to jeszcze tu przejścia na dół poszukam.
Nie ma...
O.
O! Masz.
Itemek. O, będą itemki. A nie mamy hajsu. O, ale można pójść dalej.
<laughs> No na pewno, dziękuję.
Dobra, przechodź, przechodź, powoli. Same gówna, oczywiście.
Powolutku, tak. No nic ciekawego nie ma.
Jakby inaczej.
Nic ciekawego raczej nie ma.
No nie ma. Pajączeki.
Her. Pęczaki.
Mhm.
Dobra, wysadzam to. Dobra, tego już nie wysadzę. Za bardzo ryzykowne.
Mhm.
Dobra, to idziemy.
Chwila prawdy.
Ulecz się, ulecz się.
Już.
Dobra, nice. Przetrwałeś pierwszą fazę.
Mhm. I tyle będzie z tego.
To, że się teraz pali i to wybucha, to jest akurat dobre, nie?
Mhm.
To w małych pokojach jest problematyczne. Jak się gra we dwóch.
Mhm.
Oho. Dobra.
Ja raczej nie przeżyję, kurde, jego ataków.
Ale wal jak najdłużej.
Mhm.
Bo bez siebie to ja damage'u za bardzo nie mam.
Jak nie masz? Ty masz 8,79, nie ja.
Ale tylko palisz ogniska, mu stawiasz pod dupę. Oho.
O nie.
Zaczęła się ta fajniejsza <laughs> faza.
No właśnie wiem. Właśnie wiem. Ale ty na szczęście jesteś malućki, to jest przewaga.
Tak. To jest duży plus w obecnej sytuacji.
No.
Dobra, ja będę latać za tobą. Ojeju, te cośki. Kubkowate.
O, połóweczka.
No, mniej niż połowę hapsa on ma, no.
Nie, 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 połówka serca. O, dwie połówki. To tak będę miał na wrazie.
Ta. W sumie ta.
A ile on tego gówna respi?
Dużo.
On. Weź się do niego dobierz, jak on to respi, badziewie takie. Kuźwa. Ups. No ile tego respisz, ty no? Czemuś? Nie tak się umawialiśmy.
Generalnie z respieniem tego gówna to go pokurwiło zdrowo.
Tak.
Dużo tego.
Potwierdzam. To nie przypominam, kiedy ostatni raz na walce z Hushem tyle mi narespił. No pojebało cię, ziom. O, tak. O, że dupę.
Połowę serca jeszcze na prawo masz.
Okej, dzięki.
Spoko. Kolejne się pojawiło serduszko. W razie czego.
Skąd ja tyle serc w ogóle dostaję?
Nie wiem.
Nie wiem, ale mi pasuje.
Tak, nie zauważyłem go, że jeszcze żyje. O, dobra.
O, teraz się zaczęło.
Mniej będzie respił. O, już końcóweczka.
No widzę właśnie, tylko respi znowu.
Teraz respił coś gorszego.
Haha. Oj, oj.
Fuck you. Dobra.
Skupienie pełną parą.
Uff.
<laughs>
Zrobione.
Piękne. Piękne zwycięstwo.
Dobra, to wbijaj do skrzynki, no co.
Tak jest.
A jestem malutki.
No i ciekawe, co odblokowałem. Wojda, okej, ta, spoko.
Fajna i Tymek.
A, fajny itemek dostałem też.
Czy fajne to taki w miarę.
Okej. No dobra, to tutaj kończymy odcinek. Także dziękuję tobie za granie i co? No i do następnego, nie?
O, dzięki, dzięki.
Także no co, ja kończę odcinek. Do usłyszenia na kolejnych streamach, przy kolejnych odcinkach. Ja się z wami żegnam. Na razie, hej!